Siemanko, tutaj Wisienk, e, Wisienka, czyli Paul A dwa zero zero jeden. Dzisiaj będę na koncie mojej, czyli Wisienki. E, będzie to e, e, ośmiominutowy odcinek, bo nie ma wykupionego programu. Wiem, że na górze wam pisze banditam i jest ze mną. Jest ze mną! Oliwia!
Panna Oliwka.
Co?
Panna Oliwka.
No bo jest ładna.
Panna powiedziałam.
A mnie Błażej.
Jaka? A panna Oliwia.
Panna!
No właśnie, Oliwia jest wolna.
O pieski za mną biegną.
Właśnie, Oliwia jest wolna, jak co?
Zapraszam, o pieski za mną biegnie. Mama i dwójka dzieci, jak jakiś chłop. Chodźcie pieski, idziemy na polowanko. Idziemy polować.
E, dobra, e, Oliwia mieszka w Świerklanach na ulicy Plebiscytowej.
To prawda, ej. No.
Pip!
Paula, czy to prawda, że jeżeli ja walnę teraz owcę, to wszystkie psy rzucą się na tą owcę?
Prawdopodobnie? Nie wiem, nie pamiętam.
Dobra, to walę owcę, chodź tutaj owcę. Kurde, nie, nie naklipam tego, co miałam.
Kurde, nie, nie! I właśnie mam Steve'a i to nie moja wina.
Klikam. O tak, prawda, rzucają się na tą owieczkę. Nie zabijmy ją, jakie grzeczne.
Wiedziałam.
Mięska nie.
Przepraszam za takie lagi. Już odcinek trwa praktycznie minutę i trzydzieści ileś tam sekund.
Chodźcie. Nie mam. Muszę poszukać świnki, bo one dają mięsko. A ja mam tylko zgniłe mięsko.
O fuj!
O kurde, jak mi laguje. Przepraszam was za te lagi wszystkie.
Mogę coś powiedzieć?
Tak możesz.
Czy to prawda, że, że jeżeli ten... Czy to prawda, że świ, świnki są najsłodszymi stworzonkami w Minecrafcie?
<coughs> Nieprawda.
Kotki!
Najsłodszymi, przepraszam.
Koty są...
Najsłodszymi?
No.
Koty są najsłodszymi.
Ale w Minecrafcie?
No?
Bo creepera odganają.
W Minecrafcie są koty?
Co?
W Minecrafcie są koty?
Aha, oceloty.
Chyba trzeba je ściągnąć.
Do dżungli musisz iść.
Dżungla? Gdzie jest dżungla?
Nie wiem.
Słyszę, słyszę.
Nie byłaś nigdy w dżungli?
Tak dżungla? Ale w jakiej dżungli? Gdzie jest dżungla? Byłam w tym, w krainie śniegu. Ale w dżungli jeszcze nie byłam. Chyba nie byłam. A czy nie wiem. Ty się tam nie pytaj, ja tam się nie znam na światach.
Ja w Minecrafcie jestem początkująca. Dlatego gram na kreatywnym. Kreatywnym.
A wiesz, jak się robi em, crafting table?
<coughs> Dobra, dzisiaj to będzie taki krótki e, odcinek demonstracyjny, jak będzie reszta odcinków wyglądać.
O, muchomorki znalazłam.
Odcinki będą nieregularnie. Ja też mam szkołę, ja nie jestem najmłodsza, ani też najstarsza.
Zrób sobie zupkę chińską.
Mm, nie widzą.
Czy oni cię widzą? Nie?
Mm.
Nie masz kamery?
No, jest włączona.
To jakim cudem ja cię widzę?
No bo ty możesz mnie widzieć. No i bardzo mi przykro, że no mój głos może dziwnie brzmieć, ale uszanujcie to, kto inny. I bym chciała mieć, właśnie też mam pracę na konkurs innych youtuberów. Zaczynałam od y, youtuberów, y, tak jak praktycznie każdy, y, tam J J Joker i nie, że to jest jakaś reklama. Uszanujcie też ludzi, którzy chcą nagrywać i bym chciała chociaż, żeby to obejrzało sto osób, a może i nawet więcej. I tak, do poprzednich filmików yy, nienawidzę ich, nie było ich na świecie i nigdy nie będzie. <coughs>
Ale jakie filmiki, bo nie rozumiem.
Na moim koncie Paula A dwa zero zero jeden na YouTube. Yy, też pozdrawiam konto Siminki. Yy, Oliwia, zapromuj się, zareklamuj.
Ale co? Ja nie rozumiem.
Reklamę sobie zrób w profilu.
Dobra.
To mów!
Pieski za mną biegną. A ja nie wiem, się stąd wydostać.
<coughs> Oliwia, powiedz, jak się nazywasz na, na YouTubie.
Na YouTube Siminka sześć sześć siedem albo Siminka siedem siedem sześć. <laughs> Coś takiego.
No właśnie, ja, ja pod filmikiem dam link w, op-, znaczy w opisie, więc zapraszam do Siminki. Zapraszam też na inne moje serie, które będzie na stówę, na... <coughs> Przepraszam, że kaszel, ja jestem jeszcze chora i, i tak jutro idę do szkoły.
Jestem też...
Ale zapraszam na inne moje serie, które się odbędą już od, możliwe, że od przyszłego tygodnia. Będziemy też próbować serii Mój y, wymarzony chłopak. Spróbujemy, ale nie wiem. I wtedy też będzie z nami Oliwia. Y, zadzwonimy do niej.
Co?
Oliwia, y, Oliwia od dwudziestu pięciu minut ma mikrofon, więc dopiero zaczyna swoją przygodę z Minecraftowym, e, Minecraftowym Skype'ie, że tak mogę to ująć.
Ale nie, że nie jestem na waszym serwie, bo nie umiem.
No wiem, że nie umiesz.
Gram...
<coughs> I to, no i co by jeszcze poopowiadać?
Uszanujcie Oliwkę, która nic nie wie o Minecrafcie, nie umie Na serwer.
No bo nie mówi, bo jest głupia.
No!
I kocha się w Bartku Olmie.
No ci żeby to mówić publicznie.
I tak to będzie widać cały świat.
Widzę, widzę latającą świnkę, kurde mać.
Kuźwa mać!
No i
Ej, ja widzę latającą świnkę i owcę.
No i jak coś, to nie, żeby jakieś prawa autorskie, że coś... No, bardzo was przepraszam, ja też mam, e, jak nie będzie jakiś spóźniony filmik, e, ja nie mogę, ja też mogę mieć kiedyś tam szlaban, którego nie zatrzymam, ale to tam... Ja też mam własne...
Ja też lubię zatrzymać szlaban.
Ucisz się! Ja też mam... E, ty masz szlaban do końca roku, więc się ucisz. <coughs> Więc ja...
Ja powiem, e, świneczki.
Mnie nie będzie kiedy... U, cicho.
Idę do świnek.
O, e, no mnie nie będzie. Oliwia też na pewno dzisiaj spróbuje nagrać jakiś filmik ze mną z Minecrafta. Ona też na jakiś serwer.
Nasza świnka, jak ona słodko na mnie patrzy, Paulinka, zabijać ją.
Nie.
Mm, nie wiem. I właśnie...
A ja może...
No dobrze. I teraz włączyłam, była chwila przerwy, włączyłam mojego Skype'a. Oliwia też o tym wie od teraz, że włączyłam Skype'a. Ja też mam własne życie, też mam swoje życie. Yy, niekiedy nieporozumienia, ale
Włączyłaś to włączyłaś godzinkę.
włączę, e, kamerki nie włączę. No i my też chcemy pogadać i polecam wam serwer <coughs> z Minecrafta, na którym e, aktualnie grałam. E, bar kropka owncraft kropka p l dwukropek osiemdziesiąt sześć siedemdziesiąt cztery.
Tu jest
Polecam wam ten serwer.
Tu jest ten serwer.
E, o, oczywiście też mój brat na przykład gra na e, serwerze f siedemnaście kropka owcraft kropka p l i jeszcze e, wtedy e, kropka p l dwukropek siedem dwa zero jeden, też wam go polecam, ale najbardziej ten pierwszy serwer, e, e, I P do tego serwera podam wam pod,
Możecie mnie znaleźć.
e, pod filmikiem, e,
To opisz się inaczej.
mm, tak, pod filmikiem, no to w opisie, w
Nie mam jak są mój brat.
Opisz się.
opisie, opisie e, zapraszam was na ten serwer, to nie jest reklama, tylko mój kolega bardzo lubi, no bardzo lubię mojego kolegę. I właśnie bardzo wam, e, no to chłopaka, bardzo wam
Chłopaka.
Paulina ma chłopaka.
<laughs> polecam. Dobrze, dobrze, ja już będę kończyć.
Paulina ma chłopaka.
Zapraszam na następne serię, w którym też będziemy grać z, z Michałem, czyli z, z Ezie, Edziem, można tak powiedzieć, na serwerze bar kropka owncraft kropka p l dwukropek osiem sześć siedem cztery. Zapraszam wam na ten serwer serdecznie.
Ja też będę robił filmiki.
E, do, e, na, na razie.
Ja będę też robił.